Ol, moi drodzy, witajcie. Dawno mnie tu nie było. Wysyłali nas do Ollivandera. Zobaczmy, czego on od nas chce.
Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness.
No, chwali. I co z tego?
He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf.
Mhm. Czyli znowu nas gdzieś wysyłają na siłę. Why not? A.
Of course, Mister Ollivander. Sounds most up my street.
Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop.
Mhm. Fajnie, że zniknąłem. Wywaliło mi kamerę. Super.
My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw.
Dzięki Nvidia Broadcast.
He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished.
Eee.
Richard Jackdaw.
Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery.
Tak będzie lepiej w takim razie.
We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead.
Hmm.
Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves.
Muszę znaleźć jakiś zamiennik dla Nvidia Broadcast, który mi się nie będzie wpierdzielał w nagrywanie.
As you can imagine, the poltergeist was less than helpful.
I'll have a look for you. You've certainly given me plenty to go on.
Ah, you've brought hope to this old wandmaker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student.
Bardziej mnie zastanawia, czemu dwóch starych pryków rozmawia sobie przy, poran- przy wieczornej herbatce o uczennicy piątego roku. Piętnastolatce. Should I be concerned? Sprawdź sowiarnię. Coś tam w ogóle blisko? Mapa mnie interesuje, nie misję. I mapa Hogwartu. O, no trawnik zajęć do latania. Super. Co tu robiła moja myszka? But why? Ej, a tutaj też jakaś misja.
What are you doing out here?
Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in Charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say?
I'm in.
No dobra.
Let's do it.
Brilliant!
I mam nadzieję, że pójdzie mi za pierwszym.
Summoner's Court, the ever-changing game.
Mm, niezbyt dobre ustawienie, ale okej.
Accio.
Nothing to it.
Dobra.
Here.
No dobra.
That was one for the ages. Accio.
To mamy na razie remis.
All in the wrist.
Mhm. A, prawie nawet na tej samej linii zatrzymałem.
I'll let you have that one. Accio. Try to beat that.
Dobra. A z przyjemnością. Tylko tego teraz nie spierniczyć i...
Accio.
Eee.
Missed the mark a bit on that one.
Serio?
Wait, did I win? I won!
<laughs> Jezu, jaki zdziwiony. No, czekaj, czekaj. Rewanż, chłopie. Rewanż. Nie ma tak dobrze.
<laughs> We should have bet a few galleons. Care to go again?
Dobra. Jeszcze raz robimy.
I'm game for another round.
Grand!
Jak teraz nie wyjdzie, lecimy za zadaniem Ollivandera.
You could use the practice. Summoner's Court. The ever-changing game.
Żeś se słupków naustawiał i się cieszysz, chłopie.
Accio. Nothing to it.
Hmm. Dobra.
Here.
Czyściutko.
That was one for the ages. Accio. All in the wrist.
pięćdziesiąt będzie miał? Tak. Nie dotknij? Dobra, nie dotknęło.
Not bad. Not bad. Accio.
No, tylko nie za bardzo teraz masz już gdzie to. No i teraz tylko tego nie spierdzielić i mamy zwycięstwo, moi drodzy, mamy zwycięstwo.
Try to beat that.
Pewnie, że spróbuję.
Accio.
Proszę bardzo.
Eh, lucky shot. Well done. You beat me.
No i co? I było cwaniaczkować, chłopie.
Bit of good luck, that's all.
<laughs>
Come now, Leander, there's no need for that.
Fine, you're good. Better than I am, at least. I'll let the others know you're good enough to keep playing.
The others?
I lost seven matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge.
Okej, chłopie. Ja pierdzielę.
Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better.
I suppose you're right. I'll let the others know that your mettle's been tested, and that you passed.
Slow is smooth, smooth is fast. Tak samo jest na strzelnicy. No dobra. Anyway. Mamy chyba trochę inne zadanie teraz, nie? Sowiarnia jest tam. Hmm. Dobra, bo już zboczyłem z toru. Wystarczyło, że spojrzałem w stronę monitora, na którym mam O B S. I już nie wiem, gdzie biegnę. Gniazda wyposażenia są pełne. No dobra, ale ja nie zbieram wyposażenia, tylko zbieram składniki, także przymknij tam mordę i dajcie mi grać. Would you kindly? Jakby to powiedział Andrew Ryan. Tędy? To jest sowiarnia, nie? Słodziutki mały mosteczek. Posługuję się zdrobnieniami, mimo że ich nienawidzę. Hmm. W takiej przebieżce to... Hmm, po takiej przebieżce to by się laska nadawała już do sił specjalnych, nie? A... No nie wiem, czemu ludzie myślą, że jak żołnierz umie biegać, to jest dobrym żołnierzem. Ale to nie tylko u nas tak jest. Anyway.
The statues Mister Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls.
Gniazda pełna. Jezu, dobra, trzeba będzie trochę tych zagadek Merlina porobić, bo Cześć, Hedwiga. Chociaż do Hedwigi to jeszcze trochę daleko czasowo, bo to jest tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty rok.
Don't mind me, Owls. I'm here to help a friend. Now, where are those statues? Hmm, nothing. No statues here. I re- hmm. I'd best keep looking. Oh, this will do nicely. Accio!
To jest w lewym dolnym rogu sowa. O ta, o tu.
Revelio!
A wiedziałem. Szkolne sowy, a także te należące do uczniów można znaleźć w sowiarni Hogwartu. Stąpaj tam ostrożnie i uważaj na sowie odchody i porzucane, porozrzucane mysie szkielety. Ugh.
Accio! Oh, I'll take that, thank you.
Coś jeszcze na tym poziomie, czy już mam lecieć wyżej? Chyba chcą mnie wyżej. No dobra.
Hmm. Birds aren't afraid of heights. Perhaps I should look a bit higher.
Pytanie, czy ty masz lęk wysokości?
Levioso! Accio! Hmm, nothing. Here's a welcome surprise.
O, jeszcze w locie złapałem, nie? Super.
No statues here.
To się nazywa skill.
Oh, this will do nicely. Hmm, I'd best keep looking.
Dobra, ale tam to się nie spierdzielamy.
Hmm, nothing.
Jeszcze widzę, że mi tu karteczka lata.
Oh, I'll take that, thank you. Accio! No statues here. Hmm, I'd best keep looking.
Mm, dobra. Ale spierdzielić się nie chcemy.
Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Or statues of jackdaws. What's happening?
Okej. No porwała nas historia, no.
<laughs> Jezu, jaka mina, nie?
Could it be?
Okej, <laughs> okay, super.
Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Good news. If you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service.
The Richard Jackdaw. So Mister Ollivander was right. He wants his family wand back.
Goodness, I'd forgotten about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map.
What map?
Ridiculous, really. Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl.
Ach, ten Irytek.
But that's a story for another day.
So, you stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map to your doom.
Odd to hear it all reduced to such absurdity, but yes. Why do you care about some old wand?
Bo mnie poprosili.
I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the cave?
Indeed. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? I'd be happy to show you where to find them.
Ona już się cieszy na samą myśl o tej wizycie. <clears throat>
If that's the only way for me to get those pages, I'll meet you there.
If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking.
Obawiam się, że tej różdżki już może tam nie być, ale co ja tam mogę wiedzieć? A, problem w tym, że quest trzeba wykonać w nocy, a mamy dzień. Więc... Hmm. A co tu jeszcze mamy za zadanko? Muszę nauczyć się zaklęcia rozbrajającego. Czy w ogóle mam tę misję zablokowaną? No super, po prostu cieszyć się i skakać ze szczęścia. Aha. No. Będzie mi tu dźwięczeć w uchu. Hmm. Tak, bo chciałem sobie kapustę zmarnować. I już po bigosie. Obejrzyj mapę.
Nie za bardzo mi się chce podążać teraz za mapą. Zobaczmy ten wóz albo przewóz. Bo nagrywam to praktycznie po nocy. <laughs> Jest dwudziesta trzecia. Chciałbym to szybko ogarnąć.
I'm not sure how I'd fare in a little place like this.
Przydałoby się jeszcze tylko sobie zaznaczyć te zadanie, które, którym chcę podążać. Z goblinem niedaleko Dolnego Hogsfield. No dobra. Chodź te cwaniaczek.
I never thought Ranrok's loyalists would go this far.
Pardon me, is everything all right?
Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrok and his loyalists will spare no one.
They attacked you.
Oh, Ranrok has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings.
Hmm, no dobra.
I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts.
That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. <laughs> I wish it had been under better circumstances.
Luzik stary, poradzimy.
Hello, sir. What do you sell here?
Hello, I'm Jalal Sehmi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town.
Mm, bardziej myślę pohandlować.
What do you have for sale?
I'll have no trouble selling this. Thank you.
Wyczyśćmy sobie inwentarz. Znając życie, to zaraz znowu jakiegoś syfu nazbieramy.
I hope to see you again sometime.
Luzik stary.
After what Ranrok did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn.
Hmm, a przy okazji to zobaczmy sobie może, jakie zadania mamy odnośnie tego.
Unikaj za pomocą przewrotów. Myślę, że się nam uda tutaj, bo będziemy mieli trochę czyszczonka. Kamień księżycowy na razie mi nie jest zbytnio potrzebny. Dzięki. Tutaj cosik mamy. Karte karteczku mamy.
Revelio.
Hebryc Czarny hebrycki to olbrzymi smok osiągający do dziewięciu metrów długości. Wow! Malutka bestyjka. Ta duża, twarda łuska pochodząca od jednej z tych istot należy do najcenniejszych przedmiotów, jakie Archie Bickle trzyma w swojej kryjówce. No to chyba już nie trzyma. Dziękuję. Miałem pytanie tylko, czy coś mi to pomogło? Mm, tak, pomogło. Dwa uniki. No dobra. Nie mam pytań, nie mam przeciwności. Nie, pajączki, ja się z wami
Past the ruins. I'm on the right track.
nie odpuścicie, co? Jak pijawki w pierdzielonym Stalkerze dwójce. No i dobra. Skradać się widzę nie za bardzo, da?
An encampment. This must be it.
Mhm. To co?
You haven't had mushroom stew like...
Looks as if there's more than one way to enter.
Is somebody there?
I will make you pay.
Ta?
How many of you are there?
Zapraszam.
Such arrogance. I won't rest.
You won't get away with that.
Easily diverted.
Dobranoc.
I will make you pay.
I won't rest.
Not quite. Pity.
Ranrok will you take I shall avenge your death.
I know a Merlin trial when I see one.
O.
You don't believe you can defeat me, do you? Huh? When are you going to give up? Are you quite finished?
Uuu.
Huh. That was quite something. Now, to free Arn's carts.
Gdzie? Tu są monetki.
Quite an enchantment. The carts are returning to Arn.
Hmm. A już myślałem, że jakaś podwózka będzie, no ale nie, no przecież po co? Jesteś głównym bohaterem? Zapierdzielaj do celu. Przynajmniej tu jest blisko. Jak sobie przypomnę, jak musiałem z Dugi zapierdzielać aż do Malachitu. Przez całą zonę. Ech, to aż mi się monolit w kieszeni uruchamia. Mm, użyłbym szybkiej podróży, ale będzie wczytywanie, <laughs> także stracimy tyle samo czasu tak naprawdę. A tak to sobie mogę przynajmniej pogadać, pozwiedzać, powalczyć. Zawsze to coś, nie? Zawsze to coś. Jak stoimy z zadaniem profesor Hecat, czy jakiej tam? Dwa nam zostały. Dwa uniki do zrobienia.
Ale za to będę miał zaraz A, ulubione zaklęcie do swojej mieszanki i już będę miał wszystkie cztery, których używam na co dzień. No cześć, Arn.
If you're here for my wares...
Arn, I have good news. Your carts are on their way back.
I don't, I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ranrok's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong.
The ones I faced were determined to make things difficult.
Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints.
Ale wysłałeś piętnastolatka prawie na śmierć.
<gasps> You know, you've inspired me.
Pierdzielony hipokryto.
I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us.
Spoczy.
What a nice idea, Arn. I wish you luck with it.
Oh, I can't wait to get started. Uh, thank you again for all you've done.
I to się, moi drodzy, pożegnamy. Do następnego.